Dzień dobry, z tej strony Maciej Przygórzewski, serwis Walutomat.pl. Przygotowałem dzisiaj dla Państwa analizę najważniejszych rzeczy związanych z kursami walut. Zaczniemy od wykresu euro do złotego. Na tym wykresie przez ostatnie 2 tygodnie mieliśmy wyraźny, stabilny ruch w górę, który doprowadził nas z poziomów nawet poniżej 4,50, już niewidocznych tutaj na wykresie, w okolice 4,60. Tam przez 3 dni wykres próbował przebić ten poziom. Wczoraj nawet na chwilę zatrzymując się powyżej niego. Natomiast dzisiaj widzimy pewne odbicie, związane zresztą z dość dobrymi danymi z Unii Europejskiej, które tutaj jakby poprawiły sentyment użytkowników względem inwestowania w tej części świata. To, co ma szczególnie duże znaczenie ostatnimi dniami dla pary euro-złotego, to ponowne uaktywnienie się medialne przynajmniej prezesa Narodowego Banku Polskiego, pana Adama Glapińskiego, po konferencji prasowej Narodowego Banku Polskiego. Sama konferencja prasowa nie miała większego wpływu na rynki, natomiast bardzo istotne jest jego zaangażowanie i kontynuowanie tematu, który trochę już przygasł na rynku, czyli interwencji walutowych. Tutaj bardzo istotne są wskazania, że prezes Glapiński uważa obecny kurs euro do złotego za zbyt mocny i uważa słabszą złotówkę za korzystniejszą w obecnym cyklu koniunkturalnym. To co prawda jest prawdą, natomiast trochę tak mam wrażenie, że Narodowy Bank Polski zamierza walczyć z rynkiem w kwestii wyceny waluty, tłumacząc rynkowi, jaka jest prawidłowa rynkowa wycena, co mało ma wspólnego z płynnym kursem walutowym, który teoretycznie w Narodowym Banku Polskim i w Polsce w ogóle. Natomiast prezes jednocześnie podkreśla płynność kursu, jak również to, w jaki sposób będzie interweniował, żeby ten kurs w ramach swojej płynności miał odpowiednią wartość. Wydaje się to dość zabawne jako swoisty paradoks, natomiast w ten sposób jest realizowane. Jest to powód, dla którego inwestorzy chcący zarobić na umocnieniu złotego będą z bardzo dużą taką podejrzliwością podchodzili do inwestowania w złotówkę, ponieważ może się okazać, że jeżeli znowu złoty umocni się względem euro, to euro stanieje, nie wiem, czy to 4,55, 4,50, to możemy się spodziewać kolejnych interwencji Narodowego Banku Polskiego. Narodowy Bank Polski w ramach obrony kursów walut i osłabiania złotego raczej w najbliższym czasie nie posunie się tak daleko jak obniżka stóp procentowych, bo to spowodowałoby pewne problemy dla systemu bankowego jako całego. Natomiast możemy się spodziewać kolejnych porcji sprzedawanych walut.
To tak naprawdę wiąże się również ze wzrostem rezerw walutowych, które wynoszą w tej chwili rekordowe poziomy i patrząc na kolejne działania Narodowego Banku Polskiego, nie należy się szczególnie przywiązywać do obecnych poziomów, one po prostu będą rosły. Narodowy Bank Polski po to, żeby osłabić złotówkę, musi za złotówki kupować euro, w związku z czym saldo lub jakąkolwiek inną walutę oczywiście, najczęściej robi to jednak w oparciu o euro czy dolara amerykańskiego, w związku z czym salda w tych walutach rosną. Z drugiej strony, co jest dość ciekawe, również w zależności od wyceny tych walut, które stanowią rezerwę walutową Narodowego Banku Polskiego, należy się spodziewać zysków w Narodowym Banku Polskim, w związku z czym pod koniec tego roku, wiem, że w marcu jest to perspektywa dość odległa, najprawdopodobniej Narodowy Bank Polski będzie tym mocniej interweniował na rynku walutowym, ponieważ to, o ile te waluty zakupione w tej chwili i już posiadane zwiększą swoją wartość, tyle wyniesie zysk Narodowego Banku Polskiego, który jest przecież wpłacany do budżetu, a patrząc na sytuację budżetową Polski, no delikatnie mówiąc jest niewesoło. Mamy bardzo duży deficyt związany z dużymi wydatkami związanymi z pandemią, w związku z czym jakby tutaj <clears throat> poszukiwanie dodatkowych środków dla budżetu z pewnością będzie bardzo aktywne i takie dodatkowe wpłaty kilku miliardów złotych, bo o tego typu kwotach przecież tutaj spokojnie rozmawiamy, z Narodowego Banku Polskiego będą bardzo atrakcyjną formą asekurowania budżetu w tym czy w kolejnych latach. Drugim wykresem, na który warto zwrócić uwagę, jest wykres euro do dolara. Tak jak w ostatnich dwóch tygodniach euro wyraźnie traciło, zyskiwało, przepraszam, względem złotego, tak w przypadku dolara wyraźnie traci. To wszystko oczywiście przekładało się na parę dolar do złotego, gdzie dolar jeszcze mocniej zyskiwał na wartości względem złotego niż euro. Natomiast przyjrzyjmy się może tutaj tej głównej parze walutowej świata, gdzie ostatnimi faktycznie tygodniami mamy wyraźny ruch. Jest on dość mocno uzależniony z jednej strony od tego, że dolar był wyjątkowo słaby, był wyjątkowo niedowartościowany na tych poziomach, na których się znajdował. Natomiast z drugiej strony Amerykanie wreszcie zaczęli pokazywać przyzwoite dane. Czy to z rynku pracy, wcześniej na temat na przykład wniosków za zasiłek bezrobotnych, czy też w ogóle z gospodarki, dane koniunkturalne ze Stanów Zjednoczonych wypadały wyjątkowo dobrze. Natomiast takim jakby przełomowym momentem były piątkowe dane, tutaj tuż po przebiciu 1,20, gdzie nagle się okazało, że liczba nowo utworzonych miejsc w sektorze prywatnym wyniosła 465 tysięcy. Był to bardzo wysoki wynik, jeden z najwyższych zresztą od początku pandemii. Tego typu rezultaty w standardowej sytuacji w okresie dobrej koniunktury w ogóle nie mają miejsca.
Parametr ten przeważnie wynosi 150-200 tysięcy, są takiego w miarę normy, pomijając oczywiście wychodzenie z kryzysu, gdzie są to trochę wyższe wartości, natomiast był to bardzo wysoki wynik i przy okazji również bezrobocie spadło do 6,2%. To już nie jest kilkanaście procent, jak mieliśmy na początku pandemii w okresie paniki, a są to coraz niższe poziomy. Pamiętajmy, że przed pandemią mieliśmy co prawda rekordowo niskie bezrobocie w ogóle w Stanach Zjednoczonych, natomiast kryzys 2008 roku zdaniem Fedu miał się kończyć w momencie, kiedy bezrobocie spadnie do 5%, w związku z czym teraz jesteśmy już nie tylko relatywnie niedaleko od tego poziomu, co przy tak dużej liczbie nowych miejsc pracy tworzonej za oceanem, po prostu powinno się zdarzyć w przeciągu kilku kwartałów i jeżeli sytuacja się utrzyma taka, jaka jest w tej chwili, to jeszcze w tym roku będziemy mogli faktycznie oglądać bezrobocie w Stanach Zjednoczonych w okolicach 5%, a tym samym tak naprawdę realne zakończenie kryzysu gospodarczego, no bo przy tak dobrym rynku pracy ta gospodarka już wyjdzie na prostą. Nie można oczywiście zapominać o rekordowym zadłużeniu Stanów Zjednoczonych i o towarzyszących temu problemach, natomiast w okresie niskich stóp procentowych inwestorzy znacznie spokojniej podchodzą do tematu obsługi długu. Pamiętajmy również, że po ostatnich kryzysach generalnie poziom stóp procentowych na świecie spada, a wraz ze spadkiem ogólnego poziomu stóp procentowych również koszty obsługi długu są wyraźnie redukowane, w związku z czym te poziomy, które jeszcze niedawno zadłużenia wyglądały na bardzo ryzykowne, niespłacalne, gdzie koszty jakby rolowania tego zadłużenia, one bywały zabójcze dla gospodarki. W tej chwili przy niższych stopach procentowych gospodarki są w stanie się zadłużyć jeszcze bardziej, co oczywiście w przypadku normalizacji stóp procentowych może być dużym problemem, o czym w Europie przekonała się chociażby Grecja. Natomiast w chwili obecnej jest to taki mechanizm, dzięki któremu Amerykanie bardzo wygodnie drukują kolejne dolary, dzięki którym są w stanie ten problem covidowy amortyzować. Ostatnim tematem, który chciałem pokazać, jest wykres franka do złotego. Tutaj mamy tak naprawdę kumulację dwóch rzeczy. Po pierwsze mamy te spadki złotego, których byliśmy świadkami jeszcze nie tak dawno, bo złoty przecież w tym samym czasie stracił na wartości względem euro 9 groszy. Tu widzimy co prawda 8-groszowy spadek, ale to jest bardzo podobny zakres ruchu. Natomiast wcześniej frank tracił na wartości, ponieważ inwestorzy uciekali ze Szwajcarii. Było to spowodowane tym, że bezpieczna przystań, której inwestorzy poszukiwali na trudne czasy, przestała być atrakcyjna. Inwestorzy zaczęli szukać lepszych stóp zwrotu. Szwajcaria nie była w stanie im ich zapewnić. W związku z czym zaczęli wycofywać z niej pieniądze. Kiedy zaczęli wycofywać z niej pieniądze, frank szwajcarski znalazł się w odwrocie i to pozwoliło frankowi dość niespodziewanie dotrzeć w okolice poziomu 4,07. Tutaj widzimy pod koniec lutego.
Jednakże w tym momencie rozpoczęła się właśnie ta negatywna tendencja na euro złotym. No i ponieważ para frank do złotego składa się tak naprawdę z dwóch par, z jednej strony z euro do franka, a z drugiej strony z euro do złotego. No i w tym momencie, w momencie stabilizacji euro do franka, kiedy skończył się ten taki bodziec umacniający złotego względem franka, frank poszedł trochę w odstawkę, podobnie jak wszystkie inne waluty. I rozpoczęliśmy ten taki ruch wynikający z osłabiania się złotego. No i frank, podobnie jak euro, podobnie jak dolar, podobnie jak funt brytyjski, po prostu zyskał na wartości względem złotego w ciągu ostatnich półtorej tygodnia, co z pewnością nie cieszy kredytobiorców frankowych, natomiast oni w tej chwili znacznie bardziej niż na kurs waluty patrzą na możliwe rozstrzygnięcia problemu frankowego, ponieważ dominują scenariusze, w których kredyty i tak zostaną odfrankowione w taki czy inny sposób, w związku z czym ten kurs walutowy nie jest już aż tak istotnym elementem tej dyskusji dla kredytobiorców, natomiast dla banków, które w zależności od kursu franka będą liczyć gigantyczne straty, jest to z pewnością bardzo ważny element. I tą informacją pragnę dzisiaj zakończyć. Bardzo dziękuję za uwagę i miłego dnia życzę.